Jestem zwykłą osobą, szarym człowiekiem, bez ciekawej historii, bez niesamowitych korzeni, bez niezwykłych bohaterów wśród przodków czy celebrytów. A jednak nic mnie tak nie porusza, jak historie rodzinne opowiadane przez moją babcię.
Wspominali czasy, jak to było w II wojnę światową, jakie były ciężkie dni i życie. Niemcy stacjonowały w naszej wiosce i u każdego.
Chociaż twoja pewnie zna podobne. To te zawsze będą dla mnie wyjątkowe. Fotografie, które kryją za sobą wspomnienia, łzy, radość, tęsknotę. Niby każdy z nas ma podobne, ze ślubów, wesel, kolejnych sylwestrów, rodzinnych uroczystości. A jednak te są wyjątkowe, bo nagle zdaję sobie sprawę z tego, że wystarczyłaby mała zmiana. Tylko jeden z moich przodków nie poznałby kogoś w swoim życiu, nie pojawiłby się w odpowiednim miejscu i nie byłoby mnie. Dlatego wiem, że to wszystko było po coś. Jest po coś. Dąży do czegoś, do przyszłości. Ale czym jest przyszłość? Latającymi samochodami? Robotami? Rozwojem sztucznej inteligencji? Nie. Przyszłość to ja. Każda moja decyzja, każde podjęte działanie. Dlatego nie czekam. Biegnę, biegnę po swoje. Dążę, gnam, pędzę, gonię, zmierzam i znowu biegnę, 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 biegnę. Bo wiem, że mogę robić co chcę, być gdzie chcę, codziennie w innym miejscu, codziennie w nowym miejscu i nikt mi tego nie zabierze. Bo to moja przyszłość. A ty? Ty masz swoją przyszłość. Biegnij.